Cześć, ja mam na imię Paweł, a Wy oglądacie kanał Q21. Rega Brio przez lata był jednym z najciekawiej brzmiących wzmacniaczy w swojej cenie. Sposób, w jaki upiększał muzykę, naprawdę potrafił się podobać. Z uwagi na to, że naprawdę lubiliśmy ten wzmacniacz, z niecierpliwością czekaliśmy na następcę. Oto i jest Rega Brio MK7. Brytyjska Rega zdecydowanie jest firmą, która do nowych produktów podchodzi jednak konserwatywnie. W czasach, kiedy niektórzy producenci wypuszczają nowe wzmacniacze niemal co rok, Rega prezentuje bardziej stabilne podejście. Między innymi z uwagi na to poprzedni Brio no trochę na rynku zabawił. Tak jak w życiu, w audio nic nie trwa wiecznie, dlatego Rega zdecydowała się odświeżyć swojego bestsellera. Zacznijmy zatem od aspektów wizualnych, ponieważ tutaj zmieniło się dużo. Można powiedzieć, że Brio MK7 dopasował się stylistyką do współczesnych, wyższych modeli tej firmy. Zmiany widać w projekcie przedniego panelu oraz zastosowanym pokrętle potencjometru. Naszym zdaniem ten front panel wygląda lepiej, ale to jest oczywiście kwestia subiektywna. Na uwagę zdecydowanie zasługuje działanie samego potencjometru. Obraca się on płynnie z wyczuwalnym oporem, co wskazuje na zastosowanie analogowego potencjometru, jak to na Regę przystało. Zmiana nastąpiła również w kwestii przycisku Power, gdzie w poprzednim modelu był to przycisk tylko obsługiwany ręcznie, a obecnie jest zastosowany tzw. miękki start. Znalazło się tutaj też miejsce na auto standby, gdzie Brio MK7 samoistnie wyłączy się po godzinie, jeżeli nie będzie otrzymywał sygnału. Teraz wzmacniacz można też włączać i wyłączać z pilota, co jest z pewnością plusem w kwestii wygody obsługi. Od jakiegoś czasu Rega uaktualnia swoje nowe modele o wejścia cyfrowe i tak samo jest w przypadku Brio MK7. To urządzenie posiada wejście optyczne oraz koaksjalne, co niewątpliwie powoduje, że nowe Brio jest wzmacniaczem bardziej nowoczesnym i dopasowanym do współczesnego rynku. Wielu z Was zapewne pamięta, że Rega kiedyś produkowała naprawdę dobrze brzmiące przetworniki cyfrowo-analogowe, na przykład chciałbym tutaj przypomnieć model DAC R. Możecie zatem tutaj liczyć na to, że nie jest to taka sztuka dla sztuki, ale pełnoprawnie brzmiące wejścia cyfrowe, z których można już poważnie posłuchać muzyki. Dodatkowo wisienką na torcie, jeżeli chodzi o wejścia i wyjścia, jest tutaj wyjście słuchawkowe. Sama obudowa jest sztywna i zwarta, a dodatkowo Brio waży naprawdę sporo jak na swoje gabaryty.
Ogólnie rzecz biorąc, w kwestii fizycznej, jeżeli chodzi o jakość wykonania oraz sam wygląd, uważamy, że Brio MK7 jest wyraźnym upgrade'em w stosunku do poprzedniego modelu. Całe szczęście Rega nie zdecydowała się na żadne oszczędności i sercem Brio MK7 dalej jest potężny transformator toroidalny, co w dzisiejszych czasach jest pewnym ewenementem, zwłaszcza w tej klasie urządzeń. Jest to kwestia niebagatelna, ponieważ zawsze tego typu transformator we wzmacniaczach Regi przekładał się na świetną wydajność prądową w swojej kategorii cenowej. Z uwagi na to wyczuwalna moc Brio MK7 jest wyraźnie wyższa w stosunku do tego, co jest napisane w specyfikacji i to jest akurat klasyk dla wzmacniaczy Regi. Rozmawiamy dzisiaj o urządzeniu od Regi, więc naturalnie w Brio MK7 znalazło się miejsce dla przedwzmacniacza gramofonowego. I nie jest to po prostu sztuka. Rega wie, jak zrobić świetnie brzmiący phonostage i ten, który znajdziecie w Brio MK7, to naprawdę dobrze brzmiący przedwzmacniacz. Jeżeli zatem posiadacie w swoim systemie gramofon, a może nawet i Regę, to warto przetestować przedwzmacniacz, który mamy tutaj wbudowany. Warto też wspomnieć o gabarytach, ponieważ Brio jest wzmacniaczem niedużym, takim wąskim można powiedzieć. Dlatego jeżeli macie mało miejsca na wzmacniacz, to jest to urządzenie dla Was. Dodatkowo ostatnio robiliśmy odcinek o najlepszych pasywnych kolumnach podstawkowych na biurko i do nich też trzeba podłączyć jakiś wzmacniacz. Z uwagi na charakter dźwięku oraz przede wszystkim właśnie rozmiar i wydajność prądową, Brio będzie idealnym rozwiązaniem do wszystkich tych propozycji. Przejdźmy teraz do tego, na co wszyscy czekacie, czyli oczywiście opis dźwięku. Rega Brio MK7 nie kontynuuje trendu, który wyznaczyła poprzednia wersja. Tam, gdzie wersja MK6 oferowała jednak mocno podbarwiony, ciepły i analogowy dźwięk z obszernym basem, model MK7 stawia na dynamikę, energię i bezpośredni przekaz. Na uwagę zasługuje zdecydowanie dół pasma, który jest lepiej kontrolowany, ma świetny drive i zachęca do tupania nogą w rytm muzyki. Bas ten potrafi być obfity, ale nigdy nie jest przesadzony. Lepiej niż poprzednik pokazuje też strukturę warstw tego zakresu. Puszczając na tym wzmacniaczu utwór Bad Dreams od Teddy'ego Swimsa, dostaliśmy bas, który był świetną podbudową całego dźwięku. Dzięki temu jego rytmika oraz świetna kontrola powodowała, że tego utworu świetnie mi się osobiście słuchało. Średnie tony są czytelne, raczej bezpośrednie i neutralne w barwie, co niewątpliwie jest dużą zmianą w stosunku do zarówno poprzedniego modelu, jak i reszty oferty od Regi. Poprzednie Brio przyzwyczaiło nas do tego, że średnie tony podawane są w sposób zmiękczony, tutaj Rega postawiła na bardziej neutralny i obiektywnie rzecz biorąc uniwersalny rodzaj prezentacji. Wokale wciąż potrafią angażować, a nowe Brio lepiej radzi sobie z kobiecymi głosami z uwagi na większe otwarcie wyższego środka. Uważamy też, że nowe Brio lepiej sobie radzi w tych bardziej rozbudowanych utworach. Poprzedni model zdecydowanie lubił się w takich spokojnych kawałkach, a nowe Brio lepiej sobie radzi właśnie w takich bardziej rozbudowanych miksach. To, co rzuciło nam się w uszy od pierwszych sekund, jest to, jak rozbudowana i szeroka jest scena dźwiękowa.
Źródła pozorne budowane są obszernie, a dźwięk chętnie odrywa się od kolumn. Słuchając albumu The Future Bites od Stevena Wilsona, trójwymiar i sposób, w jaki dźwięk otaczał słuchacza, był w tej klasie wzmacniaczy spektakularny. I to, co robiło świetny efekt, to to, że dźwięki daleko wykraczały poza obrys samych kolumn. Co jednak ważne, mimo innego charakteru niż poprzednie Brio, jak i reszta oferty od tego producenta, Brio MK7 to jest dalej wzmacniacz, który na pierwszym miejscu zawsze stawia muzykę. Oczywiście prędzej piekło zamarznie, niż Rega wprowadzi analitycznie i sucho brzmiący wzmacniacz na rynku. Myślę, że to się po prostu nie wydarzy. Trzeba jednak zwrócić uwagę na to, że Brio zdecydowanie wyżej stawia szerokość niż głębokość sceny. Góra pasma natomiast jest transparentna i odpowiednio otwarta. Co ważne, Brio MK7 nie męczy i nie zarzuca nas detalami, ale podaje je w sposób taki nienarzucający się. Ten zakres nie jest tak zmiękczony jak w przypadku poprzednika, co przekłada się na poczucie nieskrępowanej dynamiki. Porównując Brio MK7 do CX-81 od Cambridge Audio, otrzymaliśmy dźwięk bardziej potężny, bliższy i subtelniejszy, aczkolwiek mniej detaliczny. Natomiast w porównaniu z Audiolabem 6000 AMK2 Rega oferowała mocniej podbudowany dźwięk od dołu i szerszą scenę. Polecamy łączyć Brio MK7 z serią Diamond od Pylona, aby uzyskać dźwięk niezwykle rozrywkowy, wciągający i bezpośredni. Podłączając do nowego Brio Kefy LS50 Meta uzyskaliśmy niezwykłą w tym budżecie scenę oraz świetną kontrolę w każdym zakresie. Natomiast dla fanów dźwięku ciepłego i pogrubionego sugerujemy tutaj łączyć ten wzmacniacz z kolumnami z serii Lumina od Sonus Faber. Podsumowując, Rega BRIO MK7 jest urządzeniem wyraźnie innym niż jego poprzednik, natomiast w wielu aspektach jest to wyraźny upgrade. I już teraz spodziewamy się tego, że Brio MK7, tak samo jak jego poprzednik, w swojej cenie będzie jednym z najpopularniejszych wzmacniaczy na rynku audio. Jeżeli ten film oraz produkt Was zaciekawił, to oczywiście Rega BRIO MK7 jest w pełni dostępna do odsłuchu w naszym salonie. Dzwońcie, umawiajcie się i wpadajcie do nas na odsłuchy. I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja Wam jak zwykle pięknie dziękuję za uwagę i oglądanie do końca. Zapraszam do sekcji komentarzy tam na dole. Dajcie znać, czy lubicie wzmacniacze od Regi, a my widzimy się w kolejnym filmie. Na razie.